Witam serdecznie na pierwszej w Polsce prezentacji programu biznesowego o nazwie Swissgolden. Ja nazywam się Zbigniew Prochowski i w ciągu kilku następnych minut przedstawię w miarę krótko, acz treściwie, czym jest Swissgolden oraz dlaczego warto się tym zainteresować. Na początek przedstawię kilka ważnych informacji. Zacznę od tego, że oferta Swissgolden skierowana jest głównie do osób przedsiębiorczych, które chcą zbudować swój biznes. Na początku każdy z nas, zaraz po rejestracji, jest tylko potencjalnym klientem sklepu internetowego. Za pomocą udostępnionych narzędzi promocyjnych oraz informacji pochodzących od firmy, każdy z nas może rozpocząć budowę własnego biznesu, stając się indywidualnym przedsiębiorcą. Wszelkie strategie inwestycyjne przedstawione podczas prezentacji są przykładem ukazującym ogromny potencjał tego biznesu. Jednocześnie przykłady te nie mogą stanowić gwarancji uzyskania bonusów. Proszę pamiętać, że biznes, jakikolwiek, jest możliwością uzyskania dochodu, a nie gwarancją. Każdy uczestnik tej prezentacji samodzielnie podejmuje decyzję o przystąpieniu, stając się odpowiedzialnym za swoje działania. Prezentacja ta nie stanowi oferty w myśl prawa handlowego, a jest jedynie informacją o firmie Swissgolden oraz programach bonusowym i liderskim, z których dobrowolnie możemy korzystać jako klienci sklepu. Firma Swissgolden handluje sztabkami złota inwestycyjnego. Sztabki czystego dwudziestoczterokaratowego złota pochodzą z najbardziej znanych i cenionych rafinerii. Każda sztabka posiada certyfikat jakości wyrażony czterema dziewiątkami. Jest to czyste złoto inwestycyjne najwyższej próby. Na slajdzie widać nazwy rafinerii oraz jak wyglądają sztabki złota. Złoto jest przechowywane w szwajcarskim banku U B S. Dlaczego warto inwestować w złoto? Ponieważ złoto jest prawdopodobnie najbezpieczniejszą formą budowania własnego majątku. Proszę pamiętać, że ta prezentacja ma Państwu pokazać jeden z najbardziej opłacalnych biznesów. Budując inne biznesy, czy to tylko finansowe, czy oparte o suplementy lub produkty wirtualne, macie Państwo pewność, że produkt zostanie zużyty lub po pewnym czasie przestanie działać lub być użytecznym. Złoto jest zupełnie innego rodzaju produktem. Nawet za sto czy dwieście lat to wciąż będzie złoto i wciąż będzie stanowiło Państwa majątek. Złoto zawsze ma swoją wartość. Złoto nie podlega przeterminowaniu oraz bardzo trudno je zniszczyć, chyba że zrobimy to świadomie i celowo. W przypadku pożaru czy powodzi złoto przetrwa, czego nie można powiedzieć o innym naszym majątku, prawda? Złoto jest naturalnym aktywem, którego z biegiem lat wartość rośnie. Oczywiście wszystko, co jest notowane na giełdzie, podlega pewnym wahaniom, również złoto. Ale w konsekwencji ono i tak osiąga coraz wyższą wartość. Złoto jest od zawsze pożądanym i cenionym towarem, a co za tym idzie, sztabki złota inwestycyjnego można wymienić od ręki w banku czy kantorach na pieniądze po aktualnej cenie złota, a nie złomu. W przypadku inwestycji również cenionych, takich jak nieruchomości, sztuka, motoryzacja, nie ma takiej opcji, aby od ręki po aktualnej cenie odsprzedać naszą własność. Proszę mieć to w świadomości.
Złoto jest niezależne od sytuacji geopolitycznej, ekonomicznej, historycznej. Ten, kto posiada złoto, zawsze ma pieniądze. Złoto jest towarem uniwersalnym, a zarazem ekskluzywnym i wysoce dochodowym. Dlatego warto mieć własne złoto. Tego uczy nas historia oraz zdrowy rozsądek. Firma została zarejestrowana na Wyspach Dziewiczych podlegających jurysdykcji Wielkiej Brytanii, a swoją siedzibę ma na londyńskiej ulicy Wood Street osiemdziesiąt osiem. Odpis certyfikatu rejestracji firmy jest dostępny dla każdego klienta. Jak już wspomniałem na początku prezentacji, każdy, kto zarejestruje się w firmie poprzez formularz znajdujący się na stronie internetowej, a do którego link otrzymają Państwo od osoby, która Was zaprosiła, może zakupić sztabki złota bezpośrednio w sklepie online. Dzięki temu mogą Państwo w miarę własnych możliwości finansowych zbudować dla siebie i swojej rodziny zabezpieczenie majątkowe w czystym złocie. Wspomniałem również, że dla ludzi ambitnych firma przygotowała program bonusowy, który daje możliwość budowania biznesu i otrzymywania bardzo dużych bonusów wypłacanych w sztabkach złota. Działając w ten sposób, stajemy się przedsiębiorcami. Dla uzyskania bonusów firma oferuje matryce siedmiomiejscowe, tak zwane stoły zamówienia. W programie występują cztery rodzaje takich stołów. Wszystkie są oparte o podobne założenia, a różnice są w wielkości zamówienia oraz zysku bonusowego, jakie oferują. Czym są wspomniane wcześniej stoły zamówienia? A więc stoły zamówienia są obrazowym przedstawieniem mechanizmu uzyskiwania bonusów. Dzięki temu każdy uczestnik wie, w jakim miejscu jest jego zamówienie oraz kiedy może się spodziewać uzyskania bonusu. Zaczynając swój biznes na wstępnym stole składamy zamówienie na zakup złota inwestycyjnego na kwotę dwieście euro oraz dwadzieścia euro, aby nasze zamówienie znalazło się na stole, dając nam szansę uczestniczenia w programie bonusowym. Firma, jak już wiemy, jest sklepem internetowym i jak każda firma, mała czy duża, potrzebuje klientów. Swissgolden zdecydowało się na marketing rekomendacyjny, który jest najbardziej skuteczny i jednocześnie najtańszy. Dla nas klientów jedynym warunkiem postawionym przez firmę do uzyskania kwalifikacji i otrzymania bonusu jest zaprosić dwie osoby, które tak jak my złożą zamówienie na zakup złota i wejdą na stół zamówienia. Zamówienie może być na ten sam stół, co my lub wyższy. Wstępny stół jest tylko jeden. Mówiąc bardziej zrozumiale, gdyby się tak stało, że nasze zamówienie, nasza jednostka przejdzie przez stół, a my nie będziemy mieli kwalifikacji, to firma, która, jak wciąż przypominam, jest sklepem internetowym i podlega prawu handlowemu, zgodnie z naszym zamówieniem zakupi dla nas sztabki złota za dwieście euro. Proszę pamiętać, że jesteśmy klientami sklepu i że dodatkowo mamy możliwość uczestniczyć w programie bonusowym, który do niczego nas nie zmusza. Celem istnienia wstępnego stołu jest wypracowanie kwoty potrzebnej na złożenie zamówienia na stole głównym, który jest sercem całego programu bonusowego.
Z chwilą, gdy nasza jednostka zamówienia znajdzie się na głównym stole, rozpocznie się nasz właściwy biznes. Od tej pory każdy uzyskany bonus daje Państwu sztabki czystego złota. Jak widać na slajdzie obok, do przejścia mamy trzy stoły i na każdym z nich otrzymamy należny nam bonus. Łącznie brutto otrzymamy złota za siedem tysięcy euro. Ten cykl trzech stołów można powtarzać w nieskończoność, o ile tylko mamy kwalifikację, czyli dwie bezpośrednio zaproszone osoby. Gdyby jednak nie udało się osiągnąć kwalifikacji, firma zgodnie z prawem handlowym zakupi dla nas złoto za kwotę siedemset euro. Jeżeli ktoś z Państwa zechce od razu znaleźć się na stole głównym bez przechodzenia stołu wstępnego, to koszt jednostki wynosi siedemset euro oraz dwadzieścia euro za to, aby nasza jednostka znalazła się na stole zamówienia. Tak więc biznes kosztuje Państwa zaledwie dwadzieścia euro. Stół V I P jest opcjonalny, z którego mogą Państwo skorzystać dla zwiększenia swoich bonusów. Zasada jest dokładnie taka sama jak poprzednio, więc aby uzyskać bonus, trzeba mieć dwie osoby bezpośrednio zaproszone również na stole V I P. Oczywiście mogą być to osoby, jakie weszły na stół V I P za nami ze stołu głównego. Jednostka kosztuje dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt euro i stanowi nasze podstawowe zamówienie zakupu sztabek złota oraz pięćdziesiąt euro, aby nasza jednostka weszła na stół zamówienia w celu uzyskania bonusu. Tutaj również mamy trzy stoły, gdzie każdy z nich daje nam bonus, a łączna wartość bonusu to dwadzieścia siedem i pół tysiąca euro. Kolejnym opcjonalnym stołem jest V I P plus. Działa na takiej samej zasadzie jak poprzednie, więc kwalifikacje dają dwie osoby bezpośrednio zaproszone na stole lub przechodzące za państwem ze stołów niższych. Koszt jednostki zamówienia to dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt, a łączny uzyskany bonus wynosi dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. Każdy z zamawianych stołów daje Państwu bonus, z którego firma potrąci dziesięć procent. Ta suma zostaje przekazana do programu liderów, który omówię później. Jak działają stoły zamówienia? Każdy stół składa się z trzech poziomów. Na pierwszym poziomie są cztery miejsca, na drugim poziomie dwa miejsca i na trzecim poziomie jedno miejsce. Poziom drugi oraz trzeci są już wypełnione. Nasza jednostka pojawi się na pierwszym poziomie, tym na górze. Ważną informacją jest to, że nie musimy sami go wypełniać. Wypełniają go wszystkie osoby, jakie znajdują się na stole zamówień. Przypominam, że firma wymaga tylko dwoje nowych zamówień. Oczywiście warto mieć więcej osób w swojej strukturze. Twoja jednostka pojawi się nad osobą, która Cię zaprosiła. Na prezentowanym przykładzie jest to Adam. Omówię teraz, skąd biorą się pieniądze na bonusy oraz kto i kiedy je dostaje. Zasada stołów zamówienia działa podobnie jak zakup grupowy. Prześledzimy sobie teraz, jak Państwa jednostka przechodzi z poziomu na poziom, aby w pewnym momencie otrzymać zasłużony bonus.
Na slajdzie widać, jak cztery osoby będące na pierwszym poziomie włożyły po siedemset euro. Razem daje to sumę dwa tysiące osiemset euro. Firma z trzech tych jednostek, czyli dwa tysiące sto euro, odejmie dziesięć procent na wspomniany już wcześniej program liderów oraz osoba będąca na trzecim poziomie, na naszym przykładzie będzie to Paul, otrzyma sztabki złota za kwotę tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt euro. Pozostałe siedemset euro zostanie umieszczone na kolejnym stole, aby Paul mógł zrobić swój wkład na stole zamówienia, na jaki wejdzie. Państwa wkład pomaga zakupić złoto dla innej osoby, aby za chwilę to inni pomogli Państwu otrzymać należny bonus. Proszę zobaczyć, że tutaj nie ma podziału na tych na górze i tych na dole. Przechodząc na kolejny stół, zaczynają Państwo od pierwszego poziomu. Jest to proces cykliczny i bardzo uczciwy, nie faworyzujący nikogo. Na tym slajdzie widać, co dzieje się, gdy pierwszy poziom zostanie całkowicie wypełniony. Stoły dzielą się na połowę. Paul odchodzi na kolejny stół, zabierając swój bonus, a z góry do podzielonych stołów dochodzą cztery nowe pola. Tym sposobem Państwa jednostka z pierwszego poziomu przeszła na poziom drugi. Kolejny slajd pokazuje podobną sytuację, gdy cztery miejsca zostaną zapełnione i stół znów się podzieli. Adam z naszego przykładu dostaje swój bonus, a od góry pojawiają się kolejne cztery miejsca. Teraz, gdy pierwszy rząd wypełniają cztery zamówienia, Państwa jednostka wychodzi ze stołu, otrzymując bonus w sztabkach czystego złota. Aby to dobrze zrozumieć, proszę zobaczyć na slajd. Państwa jednostka przechodzi trzy takie stoły. Wychodząc z pierwszego stołu, firma wypłaci Państwu bonus o wartości dwa tysiące sto euro oraz da siedemset euro jako wkład na stół drugi. Wychodząc ze stołu drugiego, Państwo otrzymają bonus po raz drugi, dwa tysiące sto euro oraz siedemset euro jako wkład na stół trzeci. Wychodząc z trzeciego stołu, firma wypłaci Państwu bonus dwa tysiące osiemset euro. Łącznie Państwa zamówienie otrzyma bonus w wysokości siedmiu tysięcy euro brutto w złocie. Co dzieje się później? O ile nie odznaczyli Państwo w swoim back-office opcji automatycznego przedłużania, domyślnie jest zaznaczona, to z otrzymanego bonusu firma automatycznie potrąci siedemset dwadzieścia euro i Państwa nowa jednostka zamówienia rozpocznie kolejną podróż przez trzy stoły. Wszystko to może powtarzać się w sposób cykliczny i automatyczny. Kolejnym ważnym elementem zasługującym na uwagę jest fakt, że aby wypełnił się cały stół, potrzeba zaledwie jedenastu jednostek. Przejście przez trzy stoły to maksymalnie trzydzieści trzy jednostki, których, przypomnę, nie musimy wypełniać sami. Wszyscy ludzie będący na danym stole je wypełniają.
Skąd biorą się jednostki na stołach? Możliwe są trzy opcje pojawiania się takich jednostek na stołach zamówienia. Pierwszą z nich są nowi ludzie, którym rekomendujemy program. Drugą są jednostki przechodzące na kolejny stół, podążające za swoim sponsorem. Trzecią, gdy ktoś kupuje dla siebie kolejną jednostkę. Stoły zamówienia w Swissgolden potrafią się bardzo szybko zamykać, dzięki temu, że są tak małe oraz tym trzem opcjom, o jakich mówiłem przed chwilą. Po otrzymaniu bonusu w złocie mamy kilka opcji. Możemy je pozostawić na przechowywanie w banku U B S. Miesięczny koszt to zero przecinek jeden procent wartości państwa złota, a rocznie to jeden przecinek dwa procent. Drugą opcją jest sprowadzenie złota do siebie za pomocą ubezpieczonej przesyłki kurierskiej. W tym przypadku musimy pokryć koszta tej przesyłki, jak w każdym innym sklepie online. Koszty możemy pokryć z pieniędzy znajdujących się na naszym back-office. Trzecią możliwością jest odsprzedanie naszego złota z powrotem do firmy. Jeżeli zdecydujemy się odsprzedać nasze złoto, w naszym back-office pojawią się pieniądze. Co możemy z nimi zrobić? Firma oferuje nam możliwość zakupu kuponów, które mogą Państwo oferować swoim poleconym. Zysk jest obopólny. Państwo uzyskują pieniądze od razu na swoim koncie bankowym lub gotówkę od poleconych, a mając kupon można od razu znaleźć się na stole zamówienia. Drugą opcją jest przelew środków z Swissgolden na Państwa konto bankowe lub procesor płatności OKPay. Firma oferuje również kartę płatniczą Mastercard, którą możemy załadować maksymalną kwotą dwudziestu pięciu tysięcy euro. Przejdę teraz do ogólnego omówienia programu liderów, który da Państwu bardzo fajne, pasywne dochody. Program został przygotowany przez firmę dla osób, które się zaangażowały w budowę własnego biznesu i które poważnie traktują swoją pracę. Każdy klient sklepu Swissgolden biorący udział w programie bonusowym, który omówiłem przed chwilą, może zakwalifikować się do programu liderów, jeżeli spełni warunek. Sam musi zamknąć główny stół zamówienia, dwoje ludzi z jego bezpośrednio zaproszonych również oraz po dwoje ludzi z kolejnej linii. Tak jak widać na slajdzie. Wystąpienie takiego układu jest kwalifikacją do programu liderów. W programie liderów punkty, które będą Państwo otrzymywać za każdy zamknięty stół w swojej strukturze bez względu na jej głębokość oraz szerokość, będą do siebie dodawane. Swissgolden jest wolny od comiesięcznych kwalifikacji czy resetów, nie ma też prawych czy lewych nóg. Każdy zamknięty stół będzie dawał Państwu kolejne punkty, które będą zamieniane na euro zgodnie z tabelą po prawej stronie. Teraz pokażę Państwu, jak liczone są punkty kariery. Przykład pokazuje zamknięty pierwszy stół na głównym stole zamówienia. Osoba taka, jak Państwo pamiętają, otrzymuje od firmy bonus w kwocie brutto dwa tysiące sto euro. Od tej kwoty dziesięć procent zostanie potrącone do programu liderów. Stąd właśnie biorą się pieniądze w programie liderów. Kwota, która zostaje, to tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt euro do wypłaty w postaci sztabek złota.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt to również podstawa, z której w tym przypadku zostanie wyliczona ilość punktów. Sumę tą dzielimy przez pięćset, a otrzymany wynik, czyli trzy przecinek siedemdziesiąt osiem, stanowi ilość punktów. Tabela po prawej stronie pokazuje, że będąc na pierwszym poziomie, za każdy punkt otrzymają Państwo piętnaście euro. Jeżeli pomnożymy to przez trzy przecinek siedemdziesiąt osiem, czyli ilość punktów, do wypłaty w złocie będzie pięćdziesiąt sześć przecinek siedem euro. Jeżeli będą Państwo na drugim poziomie programu liderów, za każdy punkt przypada dwadzieścia euro, a kiedy pomnożymy je przez trzy przecinek siedemdziesiąt osiem, do wypłaty w złocie będzie siedemdziesiąt pięć przecinek sześć euro. Takich stołów w Państwa strukturze będzie się zamykało coraz więcej i coraz częściej. Każdy zamknięty stół będzie dodawał punkty, windując Państwa coraz wyżej ku coraz wyższym dochodom. W pewnym momencie w Państwa strukturze zaczną pojawiać się punkty ze stołów V I P oraz V I P plus. Zasada jest dokładnie taka sama jak poprzednio. Proszę spojrzeć na slajd. Ja tylko dodam, że za zamknięty stół V I P otrzymują Państwo prawie piętnaście punktów oraz kwotę dwieście dwadzieścia dwa przecinek siedemdziesiąt pięć euro, będąc na pierwszym poziomie, lub dwieście dziewięćdziesiąt siedem, czyli prawie trzysta euro, będąc na poziomie drugim. Proszę sobie wyobrazić, jak szybko można awansować oraz jak duże mogą być Państwa dochody pasywne z kolejnych poziomów programu liderów. W programie istnieją tak zwane międzyprowizje. Występują one w chwili, gdy w Państwa strukturze pojawi się klient, który również wchodzi do programu liderów. Wtedy system podzieli prowizję. Slajd pokazuje, jak to wygląda i ile otrzymamy wynagrodzenia, gdy taki lider będzie poruszał się za nami z różnicą jednego poziomu. Czyli gdy Państwo będą na poziomie drugim, a ów człowiek na poziomie pierwszym. I tak dalej, zachowując jeden stopień różnicy. Łącznie zarobimy trzysta dwadzieścia tysięcy euro. Dla przykładu pokazuję również kwotę, jaką zarobią Państwo będąc na jedenastym poziomie, a ów człowiek dopiero wszedł na pierwszy poziom. Podsumowując tą prezentację, warto zrozumieć jedną ważną rzecz. Warto być dobrym liderem i budować duże struktury. Ja wiem, że na początku drogi słowa duża struktura mogą przerażać, ale nawet mur chiński zbudowano stawiając pierwszą cegłę, a potem drugą i tak dalej. Dopiero z biegiem czasu widać, jak niesamowite dzieło ludzkich rąk zostało zbudowane. Na sam koniec chcę Państwu pokazać przykład strategii, jaką można i myślę, że warto zastosować. Dzięki temu, że możemy mieć więcej niż jedno konto w programie bonusowym, mają Państwo możliwość zbudowania bardzo atrakcyjnego biznesu. W przykładzie tym zacznę od stołu wstępnego za dwieście dwadzieścia euro.
Zakup złota za dwieście euro oraz dwadzieścia euro na to, aby nasze zamówienie zostało umieszczone na stole zamówienia. Tutaj celem jest przejście na główny stół. Będąc na głównym stole, kiedy Państwa poleceni przechodzą za Wami dając kwalifikację, warto złożyć kolejne zamówienie na stole wstępnym. Dzięki temu będą pracowały dwie jednostki. Po przejściu tej drugiej na główny stół możemy otrzymywać bonus dwa razy po siedem tysięcy euro, a więc w sumie czternaście tysięcy euro. Wtedy warto pomyśleć nad stołem V I P. Teraz, gdy znają Państwo ofertę sklepu internetowego Swissgolden, warto zrozumieć moim zdaniem rzecz najważniejszą. Uczestnicząc w programie bonusowym otrzymują Państwo sztabki złota. Nie są one tylko produktem, który warto jak najszybciej spieniężyć. Złoto buduje nasz majątek, stanowi aktywo. Historia pokazuje, jak nietrwałe są pieniądze, jak ludzie, którzy budowali swój dobrobyt, opierając go na pieniądzach, tracili je w jednej chwili. Złoto jest metalem szlachetnym, który zawsze ma swoją wartość. Zarówno w czasach wojny, jak i pokoju. Ten, kto miał złoto, zawsze był poważany, zawsze miał pieniądze. Warto rozważyć propozycję Swissgolden. Przy dobrej pracy mogą Państwo zbudować dobry majątek, który pozwoli spełnić marzenia, zbudować szczęśliwą przyszłość. Nie wydarzy się to w tydzień, ale uczciwą pracą, budując swój biznes, mogą osiągnąć Państwo bardzo wiele. Na koniec pozostaje mi już tylko zaprosić Państwa do programu i życzyć naprawdę dużych sukcesów.